Zdarzyć się może i wcale bym się nie zdziwił, jak ktoś z Państwa już w szkole zauważył, czy nawet u siebie w rodzinie, czego nikomu nie życzę, że ktoś taką lufkę posiada. Trzeba zwrócić uwagę, bo na lufkę, z tego względu, że najczęściej młodzi ludzie to twierdzą, że ja palę papierosy, nie? Jeśli by w tej lufce były palone papierosy, to ta część byłaby czysta. Natomiast tutaj byłoby bardzo, bardzo czarno. Dlaczego? Dlatego, że wkładając papierosa i wyjmując niechcący, czyścimy tą lufkę. Jeżeli jest tu jakiś chętny eksperymentator, ja udostępnię. Chodzi mi o to, żebyście Państwo poczuli zapach tego środka. Pan widzę już tutaj z zainteresowaniem. January weź, no, albo ja nabiję.
Nie musi się pan zaciągać.
Nie, tu chodzi o to, żeby troszeczkę dymu narobić. I zobaczcie, proszę Państwa, jedno takie wciągnięcie, jeden chaos takiego dymu może spowodować już odurzenie, zwłaszcza u młodego człowieka. Nie, czujecie Państwo już taki mdławy, charakterystyczny zapach.
Kolejny taki charakterystyczny.
Do tego dołóżcie sobie gdzieś tam w ubikacji zapach, w szkolnej ubikacji zapach palonego tytoniu i mamy idealną, naprawdę idealny, charakterystyczny ten zapach. Sprzedaje się ten narkotyk w takich właśnie woreczkach, jak podałem. Teoretycznie w takim woreczku powinno być tego narkotyku około grama. I on kosztuje wówczas 35-40 zł. Ale jeżeli sprzedaje się go młodym ludziom, którzy nie mają takich pieniędzy, to sytuacja jest taka, że dzieli się na lufki i z jednego grama można zrobić nawet 10 lufek, które sprzedawane są właśnie od 6 do 10 zł. I robi nam się, proszę Państwa, przebitka z 40 zł za gram do 100 zł za 10 lufek zrobionych z grama. Odliczywszy koszty zakupu lufek, co są niewielkimi kosztami, mamy czasami zysk nawet 100%.